Miejsce 70. Teraz muscle car, w którym nie tyle przedłużono, co powiększono to i owo.
Plymouth Roadrunner Superbird.
What?
Szczerze mówiąc,
I na co to komu?
Samochód z ławką ogrodową na bagażniku.
nie przypuszczałem w ogóle, że takie auto trafiło kiedyś do produkcji. Oczywiście kojarzę to auto z tym gigantycznym spoilerem, ale zawsze wydawało mi się, że jest to jakaś tam przeróbka jakiegoś warsztatu zajmującego się kustomizowaniem motocykli i samochodów. No ale nagle okazuje się, że ktoś wpadł na pomysł, by takie auto produkować seryjnie.
Wymyśleć taki spoiler, trzeba mieć dużą odwagę cywilną, wymyśleć ten dach prezentowy, który się będzie tak odcinał od tego samochodu też, szyby bez ramek też, przód w kształcie klina też, wloty na masce też, maleńkie kółka, wszystko w tym samochodzie jest totalnie porąbane.
Porąbane są też wymiary tego auta, które, dodajmy, budowano do udziału w sportach motorowych. Plymouth Superbird ma 5 metrów 60 centymetrów długości, więcej niż Mercedes klasy S. Ale dość już darcia łacha z tego biednego klasyka, bo super ptak ma się czym pochwalić. Pod maską ma 7-litrowy motor, który rozpędza go do setki w 5,5 sekundy.
Trzeba pamiętać, że te lata 60. były troszeczkę szalone i walka w tym rynku muscle carów w Stanach była bardzo taka ostra. Ten samochód chciał zaszokować swoim wyglądem, ale nawiązania do lotnictwa i tego, co wtedy było jakby na topie w rozmowach między ludźmi, bo to były czasy budowy schronów zimnej wojny i to nagle samochód, który wygląda jak myśliwiec, to było coś.
Sam Plymouth Roadrunner, no oczywiście jak należy. V8 wolnossące, jak należy napęd na tył, jak należy mnóstwo hałasu i gulgotu, zdolność do palenia gum w dowolnym momencie. No i technika zarówno zawieszeniowa, jak i układu kierowniczego, przy której europejscy producenci płakali ze śmiechu.
Tymczasem Amerykanie pękali z dumy, bo to wielkie skrzydło to wbrew wcześniejszym opiniom wcale nie jest ławka ogrodowa, a zaprojektowany przez speców z NASCARu prawdziwy dodatek aerodynamiczny.